Moi drodzy, Zielarz Polska powstał po to, aby dawać Wam ogromny zasób wiedzy, abyście mogli dowiedzieć się o sobie jak najwięcej i abyście dzięki temu mogli odzyskać swoje zdrowie. I ja właśnie to Wam daję w filozofii jednej wizyty i w planie zdrowotnej transformacji lub w wizycie rozszerzonej z biorezonansem, moi drodzy. Więc jeśli zależy Wam na takiej usłudze, gdzie poza informacjami na temat tego, w jaki sposób wrócić do zdrowia, poza zaleceniami dostaniecie jeszcze ogromny, ogromny zasób wiedzy. dwadzieścia cztery strony, moi drodzy, dwadzieścia cztery strony, niech Was nie myli e, napis na broszurce, zalecenia ogólne się tak nazywają, ponieważ to jest już taki sentyment do dokumentu, który po prostu powstał jako prototyp tego, co dziś stało się, moi drodzy, no, poradnikiem. dwadzieścia cztery strony broszurki, oczywiście również przepisy kulinarne, a tutaj jeszcze jeden aspekt, poradnik przeziębienia, infekcje, nowotwory, e, czyli wszystko o wzmacnianiu odporności. Ten poradnik możecie kupić za jedyne dziesięć złotych, przekazując darowiznę na poczet utrzymania kanału. Informacje w opisie filmu. Dzięki wielkie za uwagę. Piszcie do mnie, jeśli chcecie wykonywać badania biorezonansem. Piszcie, skąd jesteście, gdzie chcielibyście, abym przyjechała i ja taką trasę po prostu ułożę. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. E-mail biuro małpa zielarz polska kropka p l. Pa!